W dzisiejszych czasach głośniki Bluetooth to bardzo popularny temat. Wiele osób droczy się z myślami, który głośnik wybrać. Ja jestem Rapid i dzisiaj zaprezentuję Wam porządny głośnik za około 500 zł. Zapraszam na najnowszy film.
All the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun, shooting at the demons in your dreams, making them more fun. Yeah. And if you wanna run away from the mess you've done,
Cała nazwa tego głośnika to Ultimate Ears Boom 2 i jeżeli myślicie, że nigdy o nim nie słyszeliście, to was zaskoczę, ponieważ jest to podmarka Logitecha, którego chyba wszyscy znamy. Standardowo zacznijmy od opakowania oraz rzeczy znajdujących się w nim. Ja dostałem głośnik w opakowaniu na kształt walca, co mnie troszkę zdziwiło, bo jak wcześniej patrzyłem na opakowanie tego modelu, to było inne. No ale nieważne, nie liczy się opakowanie, tylko jego zawartość, a ono prezentuje się bardzo ciekawie i zachęcająco. W środku oczywiście poza instrukcją znajduje się sam głośnik oraz parę niezbędnych rzeczy, płaski kabel oraz dwie przejściówki, europejska oraz angielska. Wszystkie rzeczy są w jednolitym żółtym kolorze. Nie wiem, na jakiej zasadzie dobierają kolory akcesoriów do koloru głośnika, ale w tym przypadku troszeczkę nie pasuje. Patrząc na kabel, troszeczkę mnie zdziwiła sprawa wtyku. Szkoda, że zamiast USB typu C jest tutaj mikro USB. No ale za to długość kabla zasługuje na pochwałę. Przechodzimy do głośnika. Wyglądem najbardziej przypomina podłużny walec, który jest dość standardowy, ale i uniwersalny w przypadku głośników. Na samej górze znajdziemy dwa przyciski: włącznik oraz przycisk Bluetooth do parowania. Lecąc niżej znajdziemy specyficzne dla Ultimate Ears znaki, czyli plus i minus, które najzwyczajniej w świecie są przyciskami do zmiany głośności. Na samym dole dwa gniazda, mikro USB, o którym już wcześniej wspominałem, oraz jack 3,5 mm, gdyby jednak ktoś chciał muzykę puszczać z kabla, a nie z Bluetootha. Do tego znalazł się mały uchwycik, do którego możemy przywiązać smyczkę. Ale uwaga, bo możemy go odkręcić i na jego miejscu znajdziemy gwint statywowy. Świetna sprawa, bo głośnik przyczepiamy do statywu, dajemy na środek mieszkania i mamy imprezę. Powiecie śmieszne, ale to naprawdę daje radę, ponieważ głośnik gra w 360 stopniach. Po testach mogę stwierdzić, że faktycznie tak jest, jednak w niektórych miejscach jest troszeczkę ciszej, ale tak czy siak nie mam zastrzeżeń. Model Boom 2 jest wyposażony w dwa aktywne przetworniki 45 mm oraz dwa pasywne 45 na 80 mm.
in a cold night, emptiness haunted me. I saw a light, but it was too dark for me. I heard you calling at the demons. All the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun.
No i faktycznie muszę stwierdzić, że głośnik gra nie dość, że donośnie, to i solidnie. Basy są wyraziste, ale nie przesadzone, tak jak na przykład w JBL-ach. Średnie tony też są spoko, ale wysokie troszeczkę odbiegają od reszty, bo na przykład rockowa muzyka nie brzmi już tak fajnie. Producent deklaruje tutaj do 15 godzin działania na baterii. Szczerze mówiąc nie testowałem osiągów, ale stwierdzam, że słuchałem muzyki przez 3 dni po kilka godzin bez ładowania, także te 15 godzin jest faktycznie realne. Oczywiście to zależy też od poziomu głośności. Jeżeli chodzi zaś o ładowanie, to po około 2 godzinach głośnik mamy naładowany w 100%. Na początku, nie czytając instrukcji, nie wiedziałem, jak mam obsługiwać ten głośnik, no bo patrzę, zmiana głośności jest, ale gdzie pauza oraz przewijanie utworów. Pomyślałem, no dobra, nie ma to nie ma, ale wtedy zobaczyłem, że jest aplikacja do tego głośnika, gdzie możemy sterować głośnością, mamy dostęp do equalizera oraz do łączenia wielu głośników razem, nawet do 150. Wow. Przejrzałem opcję i natknąłem się na ustawienie Tap Control i wtedy zrozumiałem, że głośnik obsługuje się gestami. Poprzez jedno uderzenie pauzujemy lub odtwarzamy muzykę, a podwójnym przewijamy utwór. Pomyślałem, spoko, fajna opcja, ale teraz z perspektywy czasu wnioskuję, że czasem to uderzenie nie zaskoczy albo przypadkowo wyłączymy głośnik, bo przecież na górze jest wyłącznik. Myślę, że jest to kwestia przyzwyczajenia i wypracowania sobie odpowiedniego tapnięcia. Głośnik ma certyfikat IPX7, także zanurzenie w wodzie nie jest mu straszne. Do tego producent deklaruje, że głośnik może nam spaść na ziemię z około 1,5 metra i nic się nie stanie. No i faktycznie, już na samym początku, gdy bierzemy głośnik do rąk, czujemy, że jest to dobrze spasowana i solidna konstrukcja. Widać, że jest to średnia lub nawet wysoka półka urządzeń. To, czego jeszcze nie powiedziałem na temat tego głośnika, to kwestia kolorystyczna. Występuje on w wielu naprawdę interesujących kolorach, także każdy znajdzie coś dla siebie. Wydaje mi się, że wszystko powiedziałem, tak więc co naprawdę myślę o tym głośniku? Jest to naprawdę godny polecenia model, który z łatwością konkuruje z wiodącymi markami takimi jak JBL, Sony, Creative czy na przykład Philips. I jest to jeden z najlepszych propozycji do 500 zł. A wy jakie macie głośniki w swoich domach i co myślicie o tym modelu z dzisiejszego filmu? Nie zapomnijcie wbić na nasze social media, a jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale Technostrefa. Mówił do was Rapid, do zobaczenia, cześć!
Find your answer. Don't take forever.